Cześć moi drodzy, chciałbym wam zdjęcia z mojego aparatu pokazać Zorki cztery K. Jaka jest różnica między czwórką? Czwórka nie posiada wajchy, którą się do siebie pociąga. Spust migawki, to znaczy korbka czy spust migawki jest inny. Wajchy nie pociąga się w wersji cztery, a cztery K to taki ulepszony model, a to jest skaner, który chcę kupić do negatywów. Widzicie, tu jest F D cztery aparat albo trójka, nie wiem jaki to model, ale jak widzicie obok, także trzeba będzie zaopatrzyć się w skaner. A teraz pokażę wam fotografię, które robiłem moim aparatem. Zeskanowałem w drukarce skanerem moje zdjęcia. Pierwsze zdjęcie. Wszystko robione aparatem Zorki cztery K. Powoli może będę dawał, abyście mogli zobaczyć. To są skanowane zdjęcia. Nie skanowałem negatywu, tylko zdjęcie, ale mimo wszystko wyszło to dosyć ostro. No, kolory są, powiem wam, naturalne. Oczywiście tu źle ustawiłem migawkę, bo mogłem jeden na sześćdziesiąt ustawić, a przysłonę yy, większą ustawić. Za małą przysłonę ustawiłem. Ale też byłem u innego fotografa, bo w Bodmin można drukować zdjęcia z aparatu analogowego. Yy, w Bodmin i w Newquay i w Truro, ale nie w Saint Austell, tam gdzie ja mieszkam. Bo to jest akurat z Anglii, z Cornwalli. O, najbardziej mi się to zdjęcie podoba. Patrzcie, jakie szczegóły widać, pomimo tego, że skanowałem tylko zdjęcie, a nie negatyw. Gdybym negatyw skanował, byłyby o wiele lepsze szczegóły, ale i tak widać dobrze. Także spoko. Aparat spoko. Zależy, gdzie zdjęcia wydrukujecie. Jak się zaopatrzę w skaner do negatywu, to będę mógł dużo lepiej... No, będę mógł zeskanować negatyw, ale zdjęcia powinny być lepsze. W Newquay pewnie jakbym wydrukował w kurorcie nadmorskim, bo mają tam lepszy, lepszą drukarkę chyba. Bo inne zdjęcia z innego aparatu jak drukowałem, to wyszły dużo lepiej. To sobie przybliżę, moi drodzy. O, już teraz widać piksele, bo to jest zeskanowane, ale mimo wszystko patrzcie, jaki, jaka ładna jakość, jakie ładne kolory z analogu. Dlatego wróciłem do fotografii analogowej.